Cześć kochani, co porabiacie? Odpoczywacie, pracujecie czy robicie wiosenne porządki? Dla tych, co sprzątają w nowej gazetce Pepco, która wyszła w czwartek, Pepco ma fajne akcesoria do sprzątania. W dzisiejszym przeglądzie mnóstwo nowości znajdziecie też między innymi dekoracji i akcesoriów kuchennych. To co? Lecimy z przeglądem rzeczy z nowej gazetki Pepco. Już od początku nie będę Was trzymać w niepewności. To jest dla mnie hit odcinka. Mega, mega gruba poduszka, dokładniej siedzisko, w przepięknym zielonym kolorze. Zobaczcie, tu jest jeszcze uchwyt, dzięki czemu można spokojnie ją jakoś przemycać w inne miejsce. Chociaż myślę, że jak już na niej usiądziecie, to <laughs> chyba nie będziecie zmieniać jej dokładnie miejsca. Zobaczcie, jaka ona jest gruba. Nigdy nie widziałam tak grubej poduszki, a jednocześnie, słuchajcie, miękka, więc coś ciekawego. Poduszka ta ma bawełniane pokrycie. Jej wymiar to czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Poduszkę znajdziecie w trzech kolorach. W zielonym, w takim przepięknym niebieskim, piękny właśnie taki granatowy. Piękne, naprawdę przepiękne są te poduszki. One kosztują czterdzieści złotych. No to mamy cztery krzesła, czyli sto dwadzieścia złotych. No trzeba troszeczkę wydać, nie są one jakoś bardzo tanie, ale myślę, że naprawdę, naprawdę warto. I trzeci kolor, chyba najładniejszy, jeśli chcecie mieć taką klasykę na przykład na balkonie. Poduszka w pięknym beżowym kolorze. Te bawełniane pokrycie jest naprawdę fajne, ale ta grubość, ta grubość nie przeżyje jej. <laughs> Kolejną nowością, jaką znajdziecie w najnowszej gazetce Pepco, jest taka poduszka. Jest w stylu boho. Jeśli lubicie ten styl, który jest teraz naprawdę modny, to myślę, że powinniście się na to skusić. Poduszka jest w takie pasy z dwustronną poszewką. To jest pierwsza strona, a to jest druga, taka gładka już w beżowym kolorze. Poduszka ma wymiar trzydzieści pięć na pięćdziesiąt centymetrów i kosztuje czterdzieści złotych.
Nowością są maty do prasowania. Uważam, że świetnie sprawdzą się dla osób, które na przykład nie mają miejsca na deskę. Mata ma sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów i super, bo można ją na przykład złożyć w rulon i w tym momencie oszczędzacie sporo miejsca. Mata ma aż pięć warstw, słuchajcie, jest w stu procentach z bawełny, folia odporna jest na parę, mata jest z pianki foam, a filc jest antypoślizgowy. Uważam, że jest to świetna alternatywa do desek do prasowania. Czasem nie ma miejsca, żeby je przechowywać i już na przykład nie trzeba prasować na kocu. Cena maty to trzydzieści złotych. Tu jeszcze znalazłam dla Was miotełkę do kurzu. Ja akurat jestem zwolenniczką raczej ściereczek, ale co kto lubi. Miotełka ta jest wykonana częściowo z plastiku, y, pochodzącego z recyklingu. Ma jeszcze taką drewnianą rączkę i sznurek do zawieszenia. Jej cena to piętnaście złotych. W kolekcji znajdziecie też szczotkę do czyszczenia butelek. Szczotka jest oczywiście na drucie. Tu również znajdziecie wygodny sznurek do zawieszenia. Zapłacicie za nią osiem złotych. Taka rolka do ubrań oczywiście będzie przydatna w każdym domu. Ma ona pięćdziesiąt arkuszy i także znajdziecie tutaj sznurek i drewnianą rączkę. Rolką oczywiście świetnie się ściąga wszelkie zanieczyszczenia z ubrań, jakąś sierść. Super sprawa. I za nią zapłacicie osiem złotych. Myślę, że taką szufelkę ze zmiotką bardzo ciężko znaleźć. Zobaczcie jej opływowy kształt. Cała kolekcja jest w ogóle w przepięknym, takim beżowym kolorze. I też plus dla Pepco za to, że ten plastik jest wykonany częściowo z recyklingu. Nie myślałam, że kiedykolwiek to powiem, ale design tej szufelki z miotłą jest naprawdę, naprawdę fajny. Cena to dwadzieścia złotych. A jeśli nie lubicie standardowych gąbek do mycia naczyń, taka szczotka do mycia naczyń może Was zainteresować. Albo na przykład ściąga na lepiej brud. Nie wiem, szczerze mówiąc, nigdy takiej nie miałam, ale jest to dość ciekawa opcja i za osiem złotych możecie to sprawdzić.
W kolekcji jeszcze znajdziemy miotłę. Ma ona takie, właśnie sprawdzam, bardzo, bardzo miękkie włosie. Ale słuchajcie, miotła jak miotła, drewniana rączka, tutaj także sznurek do zawieszenia. O, jeszcze sprawdzimy cenę. Hop, siup, trzydzieści złotych, jeśli potrzebujecie miotły. A tu przyznajcie, coś czego zawsze brakuje w domu, czyli butelki ze spryskiwaczem. Jeśli przekręcicie korek, oczywiście będzie lecieć albo nie. Fajna sprawa, słuchajcie, do wszystkiego, do sprzątania, do jakichś odżywek na włosy. Och, wiecie co, zastosowanie jest mnóstwo, same wiecie najlepiej co z tym zrobić. Butelka jest wykonana częściowo z plastiku pochodzącego z recyklingu, czyli znowu plus dla Pepco za odzysk. Ale cena zwala z nóg, tylko pięć złotych. Myślę, że się na pewno skusicie. I coś, na co chyba ja się skuszę, ponieważ zawsze brakuje mi ściereczek do mikrofibry. Tu w zestawie mamy dwie sztuki. Bardzo ładny szary kolor, ale to chyba jest nieważne, chociaż przeważnie te mikrofibry są w takich dziwnych kolorach. Jest bardzo mięciutka ta mikrofibra, przyjemna i taka puchata jakby, zobaczcie. No fajna. Cena jest też świetna, bo za komplet dwóch sztuk zapłacicie sześć złotych. Fajnie, że Pepco raz na jakiś czas wypuszcza łańcuchy lampek. Tu mamy pierwszy komplet, jest pięćdziesiąt lampek. Łańcuch ma prawie dziesięć metrów. Lampki są różnego koloru i są zasilane energią słoneczną. Lampki możecie użyć na zewnątrz. I zobaczcie, lampki są w kształcie kul z takim panelem solarnym i szpikulcem i ten szpikulec się wbija w ziemię. I osiem godzin nasłonecznienia starczy nam na sześć godzin świecenia. Super. Taki łańcuch kupicie za trzydzieści pięć złotych. Do wyboru mamy też girlandę z dwudziestu lampek. Są one w kształcie żarówek. Bardzo ładnie wyglądają. I łańcuch ma pięć metrów. Zasada działania jest tak jak we wcześniejszych lampkach i kosztują czterdzieści złotych. A a propos gazetki, no właśnie, udało mi się, słuchajcie, dla Was zdobyć już kolejną. Ona jest jeszcze nieopublikowana. Gazetka będzie ważna dopiero od osiemnastego maja, ale wiecie, jak to jest w Pepco. Coś sobie wypatrzymy, przychodzimy, a tam już tego nie ma, bo wykupione. Także kukajcie i zaplanujcie sobie zakupy. Link do niej macie w prawym górnym rogu.
Pepco szaleje w tym roku z butelkami i termosami, a tu mamy kolejną nowość. Jest to szklana butelka, właściwie taki bardziej termos. Zobaczcie, jeszcze u góry ma taki sznureczek do przytrzymania. Przepiękny, przepiękny print w liście. Ten print się bardzo teraz ostatnio w tej kolekcji powtarza. Tu widzicie już korek. Powiedzcie, no bardzo, bardzo ładna. I tylko piętnaście złotych. Fajny gadżet. A tu jeszcze mamy z tej serii taką butelkę. Ma troszeczkę inny ten spód, jest bardziej, yy, jest bardziej granatowa, jeśli ktoś akurat lubi ten kolor. Także jest tu sznurek gdzieś tam do zawieszenia. I również fajny, ciekawy print. Z kuchennych, a dokładnie grillowych nowości dostaniemy w Pepco takie bardzo kolorowe i papierowe talerze. Jest naprawdę bardzo duży wybór. Mamy do wyboru między innymi takie duże, jakby tace. Jest sporo różnych wariantów. Mi jak zwykle oczywiście przypadł najbardziej motyw liści. Tu troszeczkę mniejsze talerze, bardzo kolorowe, z fajnymi pozłacanymi brzegami. Tu jeszcze Wam wyciągnę, żebyście lepiej widzieli. Ten talerz na przykład jest z takim gradientem. Chyba najładniejsze te w kwiaty. I najmniejsze. Takie różne nowości. Dobra, największy talerz kosztuje pięć złotych. Mamy tu do dyspozycji aż pięć talerzy. To ten z motywem liści. Średniej wielkości kosztuje sześć złotych, paczka dziesięciu talerzy. I te najmniejsze, dwanaście sztuk kosztuje pięć złotych. Na dziś to wszystko, kochani. Dajcie znać w komentarzach, na co będziecie polować. Jestem bardzo ciekawa. Zobaczcie też moje inne przeglądy z tej gazetki, bo no niestety nie wszystko zmieściło mi się w tym filmie. Dajcie też łapkę w górę, jeśli filmy Wam się podobają i w ogóle dzięki, że jesteście. Pozdrawiam!